Cześć, tu Agata. Witam Cię dzisiaj w szóstym dniu naszego wyzwania. E, dzisiejszy dzień zaczniemy sobie od razu na stojąco, także zapraszam Cię do wstania, jeśli siedzisz. Rozszerz sobie stopy, nawet szerzej troszeczkę niż Twoje biodra. Wyprostuj plecy. Połącz sobie dłonie na wysokości serca i spokojnie poddychaj. Postaraj się teraz skupić na sobie, na swoim ciele i dzidziusiu. Nic innego poza tym nie jest teraz ważne. To jest chwila dla Was. Spokojny, głęboki oddech. Poczuj równowagę, stabilność. Wyczuj swój środek ciężkości. Zauważ, czy jest on taki jak wczoraj, czy może już gdzieś troszeczkę indziej. Postaraj się kontrolować, żeby nie wypinać pośladków do tyłu, nie powodować jeszcze większego wygięcia w dolnym odcinku kręgosłupa. Proste plecy. Jeszcze jeden głęboki oddech. I powolutku otwórz swoje oczy. Opuszczamy dłonie, rozszerzamy sobie nogi. Palce wychodzą na zewnątrz, pięty idą do środka. Unosimy nasze dłonie do góry. I wydech, schodzimy na dół. Wdech do góry. I wydech dół. Góra. I dół. I jeszcze dwa. I dół. Ostatni raz. I dół. Zostajemy, wyprostuj plecy, połącz swoje dłonie, oddychamy. Głęboki oddech, czujemy, jak nasze uda zaczynają już pracować. Wdech, idziemy do góry. Połącz dłonie, wydech, schodzimy na dół. I jeszcze raz. Wydech na dół. Połóż swoje dłonie na uda i teraz powoli lewy bark idzie do środka i spróbuj spojrzeć przez prawy bark do góry. Poczuj rozciąganie w lewym boku. Wdech do środka i wydech druga strona. Wdech do środka. Wydech. Wdech, idziemy do góry. Połącz dłonie, wydech dół. Wdech.
Wydech. I jeszcze raz góra. Mocne nogi, wydech. Połóż dłonie na, na udach i lewy bark do środka przez prawy. Spróbuj spojrzeć do góry. Wdech, wracamy. I wydech, druga strona. Wdech, wracamy. Wydech, zejdź trochę niżej. Wdech, góra. Wydech, dół, ostatni raz. Wdech, góra. Wydech, dół. I wdech, góra. Opuść dłoń w bokach, przybliż stopy trochę bliżej. Mniej więcej szerokość bioder, wdech do góry. I wydech, prawa ręka na prawą nogę i wyciągamy lewy bok. Wdech do góry. Wydech, druga strona. I wdech. Wydech. Wdech. I wydech. I jeszcze po razie wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Wdech do góry. I wydech. Opuść dłonie. Idziemy sobie teraz do przodu naszej maty. Stań sobie na szerokość bioder, głęboki wdech. Z wydechem ugnij nogi, schodzimy sobie na dół, podpieramy się o nasze uda. Puść sobie luźno brzuch do przodu, ściągnij łopatki, spróbuj spojrzeć do góry, czyli takie trochę wygięcie teraz specjalnie, głęboki wdech. I z wydechem podwijamy kość ogonową, prostujemy nasze ręce. Taki koci grzbiet. I jeszcze raz wdech, ściągnij łopatki. I wydech, koci grzbiet. I ostatni raz wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I z wydechem idziemy powoli, zaokrąglone plecy do góry, unieś dłonie. Wydech, schodzimy w dół. Rozszerz sobie nogi tyle, ile potrzebujesz. Puszczamy luźno tułów na dół. Pozwól, żeby plecy się wydłużyły. Poczuj rozciąganie w kręgosłupie. Możesz położyć dłonie na łokcie. Kilka oddechów. Spokojnie, szczęka rozluźniona. Jeszcze jeden. Powoli możesz się podeprzeć dłońmi, przybliż stopy trochę bliżej. Wyprostuj plecy, spójrz przed siebie, połóż dłonie na piszczele. Wydech, skłon. I wdech, zaokrąglone plecy, idziemy do góry.
Wydech, opuść dłonie. Połóż swoje dłonie na biodra. Prawa noga do tyłu, do wykroku. Weź sobie głęboki wdech, unieś ręce do góry. I teraz powoli z wydechem otwieramy wojownik drugi. Zejdź sobie niżej, poczuj otwarcie w biodrach. I teraz powoli uginamy naszą lewą rękę w łokciu. Złap prawą dłonią za lewy łokieć i delikatnie przechylamy się do tyłu, czując rozciąganie w lewym boku. Głęboki oddech. I z wydechem przyciągnij żebra trochę bliżej do siebie. I jeszcze jeden wdech, pełen wdech. I żebra bliżej, wydech. Powoli wdech, otwieramy ręce. Wydech, odwrócony wojownik. Weź głęboki wdech. I z wydechem idziemy do przodu, połóż dłonie na biodra i wracamy prawą nogą. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wyprostuj plecy, wdech. Wydech, skłon. Wdech, idziemy do góry. Opuść powoli z wydechem dłonie na biodra, lewa noga do tyłu, do wykroku. Głęboki wdech. Z wydechem wojownik drugi. Unieś prawą rękę, ugnij ją w łokciu, złap lewą dłonią i spróbuj odchylić do tyłu, pociągnij łokieć. Poczuj rozciąganie w prawym boku. Głęboki oddech. Powoli puszczamy wojownik drugi. I jeszcze raz wychylamy do tyłu. Wdech, wracamy. Połóż dłonie na biodra, przybliż lewą stopę i dołączamy lewą do prawej. Wdech, góra. Wydech, skłon. Wdech, wyprostuj plecy. Wydech, skłon. Wdech, idziemy do góry. Wydech, opuść dłonie na biodra. Prawa noga do tyłu. Oj, widzisz? <laughs> Możesz czasami też potrzebować pomocy. Zejdź trochę niżej. Wdech, unieś ręce do góry. Wyciągnij je wysoko i staraj się nie wypychać mocno żeber do przodu, żebra blisko. Nawet kosztem ugiętej prawej nogi. Oddychamy. I teraz powoli weź sobie głęboki wdech. Z wydechem lewa ręka z tyłu, delikatnie możesz ją położyć na prawy pośladek i spróbuj wyciągnąć prawą rękę prosto do sufitu i pociągnąć lewy bark do tyłu. Spróbuj spojrzeć do tyłu. To jest taki delikatny skręt w klatce piersiowej.
Nie, nic na siłę, nie przesadzamy. Jeszcze jeden oddech. Może uda się kawałeczek tylko dalej pociągnąć lewy bark do tyłu. Wdech, wracamy do przodu. Unieś lewą rękę. Z wydechem otwieramy. Wojownik drugi. Zejdź sobie trochę niżej na lewej nodze. Wyciągnij teraz ręce przed siebie. Połóż swoją lewą rękę na prawą, ugnij ręce w łokciach i spróbuj zapleść dłonie, tak żeby spotkały się z powrotem ze sobą. Unieś łokcie wyżej, zejdź niżej na lewej nodze. Rozciągamy nasze łopatki. Oddychamy, to są ramiona do pozycji orła. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech, silne nogi. Wypchnij łokcie jeszcze kawałek dalej. Weź sobie jeszcze jeden oddech. I powoli wracamy do wojownika drugiego. Głęboki oddech. I wyprostuj lewą nogę, wychylamy do tyłu, głęboki wdech. Możesz położyć lewą dłoń z tyłu za głową, otworzyć trochę bardziej klatkę. Powoli wracamy. Połóż z wydechem dłonie na biodra i przysuwamy naszą prawą stopę trochę bliżej. Odwróć lewą stopę do rozkroku i schodzimy w dół do przysiadu sumo. Głęboki wdech góra, wydech dół. Jeszcze raz. I wydech, zostajemy w dole. Proste plecy, delikatnie podwinięta kość ogonowa. Minutkę zostaniemy sobie w tej pozycji, silne nogi. Będzie na pewno palić, ale damy radę. Oddychamy. Głęboki oddech. Dzięki takim ćwiczeniom, w których musisz wytrwać, mimo że twoje ciało, mózg podpowiada ci, że już nie da rady. Bardzo dobrze ćwiczysz swoją też postawę i, i nastawienie podczas porodu, kiedy naprawdę trzeba, <laughs> mimo że już nie możemy. Głęboki oddech, proste plecy, jeszcze chwilka, czujemy nasze nogi, jak się trzęsą, jak palą, na pewno dasz radę. Oddychamy. Głęboki oddech. I powoli, jeszcze pięć sekund. I ostatni oddech. I wdech do góry. I wydech. Opuszczamy dłonie na biodra i powoli wracamy do przodu naszej maty. Głęboki wdech. I wydech, powoli skłon. Wdech, wyprostuj plecy. Wydech, skłon. I wdech, idziemy do góry.
Wydech, opuszczamy dłonie na biodra. Druga noga do tyłu. Idziemy do wykroku. Głęboki wdech. Dopasuj się do pozycji, możesz zejść trochę niżej na prawej nodze, żebra blisko. I teraz powoli prawa ręka z tyłu na lewy pośladek. I delikatnie próbujemy cofnąć prawy bark, spojrzeć sobie w prawo. Oddychamy głęboko. Jeszcze jeden oddech. I powoli z wdechem wracamy. I wydech, wojownik drugi. Teraz powoli wyciągnij ręce przed siebie, prawa ręka na lewą. Uginamy w łokciach, zaplatamy i wypychamy łokcie daleko. Schodzimy trochę niżej na prawej nodze. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I powoli rozplątujemy głęboki wdech. Idziemy do tyłu, wyprostuj nogę, odchyl się do tyłu, wyciągnij rękę. Możesz położyć dłoń za głową, otwórz klatkę. Powoli wracamy, głęboki wdech. Opuść dłonie na biodra. Przybliżamy lewą nogę trochę bliżej. I schodzimy w dół do przysiadu. Przysiad sumo, proste plecy. Z kolejnym wdechem ręce do góry. Połącz dłonie, wydech na dół. Wdech góra. Wydech dół. Jeszcze raz góra. I uwaga, zostajemy w dole na minutę. To jest ostatnia minuta tego ćwiczenia. Dzisiaj już na pewno więcej nie będzie. Proste plecy. Oddychamy. Postaraj się skupić na oddechu. Głębokie, długie oddechy. Na pewno dasz radę. Możesz sobie myśleć właśnie w swojej głowie. Jestem silna, dam radę. Nie poddam się. To są takie myśli, afirmacje, których też możesz użyć podczas swojego porodu. Jeszcze chwila. Czujemy, jak nogi palą, jak się trzęsą. Jeszcze chwila. Jeszcze dziesięć sekund. Oddychamy.
Jeszcze. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Góra, wdech. I wydech. Opuszczamy dłonie na biodra i podchodzimy do przodu maty. Wdech do góry. Wydech, opuść dłoń, połóż swoją lewą dłoń na serce, prawą na brzuchu. Oddychamy spokojnie. Czujemy energię, czujemy, jak w całym naszym ciele krąży jej dużo. Postaraj się brać każdy oddech tak głęboki, jak tego twoje ciało potrzebuje. Jeszcze jeden oddech. I powoli z kolejnym wdechem otwórz oczy, unieś ręce do góry. I wydech, schodzimy sobie w dół do skłonu. Podeprzyj się dłońmi i próbujemy sobie zejść na dół. <clears throat> I teraz usiądziemy sobie bokiem. Ja, mi idealnie to wyjdzie, bo chcemy, żeby nasza prawa stopa poszła sobie do tyłu, bliżej do naszego pośladka. Lewa stopa przybliża się do naszego prawego uda. Usiądź sobie, postaraj się tutaj w tej pozycji wyczuć swoje biodra, dopasować. Proste plecy, oddychamy. Obie stopy są flex. Pamiętaj, nie podwijamy prawej stopy pod siebie. Jeszcze dwa oddech. Proste plecy. I teraz powolutku przesuń sobie lewą dłoń trochę dalej i wyciągnij prawą rękę. Poczuj rozciąganie w boku, głęboki oddech. I powoli idziemy w drugą stronę. Tutaj możesz teraz to bardziej poczuć. Postaraj się docisnąć prawą piętę do maty. Oddychamy. Całe prawe udo jest dociśnięte. Głęboki oddech. I powoli z kolejnym wdechem połóż swoją lewą dłoń troszeczkę bardziej z tyłu. I z wdechem unosimy nasze biodra do góry. Możesz się delikatnie wygiąć. I powoli wydech. Opuszczamy biodra, proste plecy, wdech. I z wydechem delikatnie pochylamy się do przodu.
Oddychamy spokojnie. Powoli przejdź sobie troszeczkę bardziej w prawą stronę. Zauważ, w których miejscach czujesz teraz największe napięcie. I powoli idziemy w lewo. I z wdechem podnosimy się do góry. Teraz przesuniemy sobie naszą prawą stopę do przodu. Usiądź dobrze na dwóch pośladkach. Prawy łokieć zahacza o twoje prawe kolano, tak jak w malasanie, ale tym razem jedna noga. Może uda się przesunąć stopę trochę dalej. Proste plecy. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I powoli otwieramy oczy i zamieniamy nasze nogi. Przykładamy prawą stopę do lewego uda, lewa noga ugięta, proste plecy. Spróbuj dopasować się tu do pozycji, wyczuć swoje biodra. Oddychamy. Czujemy na pewno to mocno w lewym biodrze. Oddychamy w to miejsce, pozwalamy, żeby się troszeczkę bardziej otworzyło, rozluźniło. Jeszcze jeden oddech. No i powoli przesuń swoją prawą dłoń trochę dalej i przeciągamy się, wyciągamy lewą rękę. Idziemy do góry i druga strona, aktywnie dociskamy lewą piętę do maty. Prawe kolano też jest blisko ziemi. Oddychamy, czujemy rozciąganie w prawym boku. I powoli idziemy w prawo, połóż sobie dłoń trochę dalej. Unieś biodra do góry, wypchnij je do przodu, tyle oczywiście, ile czujesz, że możesz. I powoli wracamy. Wyprostuj sobie plecy, głęboki wdech. I powoli pochylamy się do przodu, tyle, ile możesz. I powoli przesuń się w lewą stronę. Głęboki oddech.
Powoli jeszcze w prawo. Podnosimy się z kolejnym wdechem do góry i przenosimy teraz lewą stopę do przodu. Siadamy dobrze na dwóch pośladkach. Zahacz łokciem o swoje kolano, wyprostuj plecy. Oddychamy. I jeszcze dwa oddechy. Proste plecy. Ostatni oddech. I powoli przenieś swoją lewą nogę, tak żeby usiąść sobie wygodnie, wyprostuj plecy. Połóż sobie dłonie na swoim brzuszku. Weź głęboki wdech aż do dzidziusia. I wydech. I jeszcze trzy. Wdech. I wydech. Wdech. Wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech. Powoli odłóż dłonie na kolana. Z kolejnym wdechem wypchnij klatkę piersiową, ściągnij łopatki, spójrz sobie do góry. I wydech, zaokrąglamy plecy. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Powoli wracamy. Wyprostuj sobie jeszcze plecy. Kilka spokojnych oddechów. Możesz to zrobić na siedząco, jeśli chcesz, możesz przejść do leżenia, do relaksu. Spokojny oddech, rozluźniający całe ciało.
Ostatni głęboki oddech. No i powolutku powracając do rzeczywistości, możesz delikatnie poruszać palcami od stóp, od dłoni. Jeśli siedzisz, możesz się przeciągnąć. No i powoli usiądź, jeśli leżysz. Z wdechem unieś ręce do góry. I wydech. Opuszczamy połączone dłonie. Weź sobie głęboki wdech. I wydech. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą praktykę. Widzimy się jutro w naszym ostatnim dniu. Namaste.